Alleluja, cześć Boże ma. Bóg zapłać. Bóg zapłać wam, Alleluja. Bóg zapłać wam, Alleluja. Bóg zapłać wam, Alleluja. Bóg zapłać wam. Alleluja, alleluja, alleluja. Bóg zapłać wam.
Wrócimy!
Wrócimy tu. Wrócimy tu, alleluja. Wrócimy tu, alleluja. Wrócimy tu, alleluja. Wrócimy tu. Alleluja, alleluja, alleluja. Wrócimy tu.
Słuchajcie, myślę, że z wieloletniego doświadczenia bardzo precyzyjnie zliczone, kochani drodzy pielgrzymi, jesteśmy w połowie drogi na Jasną Górę. Teraz już mamy z górki. Teraz robimy, drodzy pielgrzymi, falę od początku. Trzy, dwa, jeden, poszła! I teraz robimy falę od końca. Trzy, dwa, jeden, poszła od końca! To teraz już mamy z górki. Nie wycofujemy, idziemy powoli, nie cofamy się wcale i śpiewamy.
Dusza ma wielbi Pana swego, będę ci śpiewał z całej siły. Sławić się będę za Twe dzieła, będę ci śpiewał z całej siły. Błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc Jego ramienia nad swym ludem Pan. Mój Zbawca, raduje się dusza ma, wielbi Pana swego, będę ci śpiewał z całej siły. Sławić cię będę za Twe dzieła, będę ci śpiewał z całej siły.
Pozdrawiamy.
Błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów,
Pozdrawiamy wszystkich braci, wszystkie siostry pielgrzymujących na Jasną Górę. Pozdrawiam serdecznie.
Zapłać.
moc Jego ramienia nad swym ludem Pan. Mój Zbawca.
Tu jeszcze dusza ma, wielbi Pana swego, będę śpiewał całej
Maciej, chcesz pozdrowić?
Pozdrawiam moją mamunię, tatunia, babcię obie, wszystkich w Koninie i pozostałych pielgrzymów.
siły, sławić będę za Twe dzieła, będę śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc jego ramienia nad swym ludem Pan, mój Zbawca, z całej siły błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, moc jego ramienia nad swym ludem Pan, mój Zbawca.
Niech idą dzielnie. Dzięki.
Czy maksymalnie kogoś pozdrawiają?
Pozdrawiamy oczywiście maksymalnie, kochani, pozdrawiamy wam, was i zapraszamy na trzynastego.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, wieczny czas i Królem Królów jest.
Alleluja! Słówko dzieci!
Bogo mamy, idą dzieci! Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
Wiara, miłość, nadzieja!
I nadzieja serca nasze rozwesela!
Wiara, miłość i nadzieja!
Serca nasze rozwesela! Laj, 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 laj. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. Jeszcze raz! Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
A teraz całe siostry!
Jeszcze raz!
Nie.